Czy można w jakiś sposób uniknąć tego typu choroby?
Niestety nie, jeżeli chodzi o stwardnienie rozsiane, tak naprawdę do teraz nie wiadomo, skąd się to bierze. To nie jest kwestia tego, że ktoś na przykład pali dużo papierosów, pije alkohol, brał narkotyki, czy po prostu w jakiś inny, jakikolwiek sposób się truł. To po prostu jest no tak naprawdę gra na loterii. Nie wiadomo, skąd się ta choroba bierze. No chybił trafił tak naprawdę. Ja niczym nie zawiniłam, że zachorowałam na stwardnienie. Stało się jak się stało, ale to nie jest tak, że ja na przykład bym teraz przyniosła chorobę na kogoś innego. Absolutnie. Ja uważam, że ja sobie radzę z tą chorobą i uważam, że mogę po prostu też w ten sposób pomóc innym i jeżeli ja sobie z tym radzę, to uważam, że inni ludzie też powinni zyskać takie podejście jak ja i też tak troszkę się nauczyć tego podejścia z tą chorobą.
I pierwsze oznaki, rozumiem, że to jest drętwienie kończyn, tak? Po czym, na co trzeba zwrócić uwagę, żeby wiedzieć, no bo ty miałaś zdrętwiałą dłoń, jesteś makijażystką, więc dla ciebie to było ważne i dlatego poszłaś do lekarza, ale po czym osoby mogłyby stwierdzić, że coś jest nie tak, żeby pójść do tego lekarza?
Generalnie objawów wskazujących na stwardnienie rozsiane jest bardzo dużo i te objawy też często są mylone z boreliozą. W moim przypadku było to zdrętwiała, taka lekko obolała ręka. Są też przypadki, że nogi są zdrętwiałe. Osoba, z którą leżałam na sali, też miała taki przypadek, że po prostu miała nogi zdrętwiałe i czuła, jak jakieś impulsy przez ciało przechodzą. Objawami też mogą być zaburzenia widzenia. No, objawów jest bardzo dużo, ale to jakby specjalista musi sprawdzić. No, generalnie ta choroba wychodzi jakby podczas rezonansu magnetycznego.
Czyli jeśli ktoś tego typu objawy, o których wspomniałaś, zauważy u siebie, to powinien udać się do lekarza na taki rezonans.
No myślę, że na pewno taka osoba powinna się udać do neurologa, bo neurolog zajmuje się właśnie takimi objawami i on powinien tak naprawdę stwierdzić, czy warto zrobić rezonans, czy nie. U mnie jakby to nie jest kwestia tego, że poszłam po prostu od razu na rezonans. Poszłam do lekarza ogólnego, który mnie skierował do neurologa. Miałam tomografię komputerową, pobieraną krew, z czego z tego tak naprawdę nic nie wyszło. Lekarz awaryjnie skierował mnie na rezonans magnetyczny, awaryjnie. I z tego awaryjnego skierowania na rezonans, gdzie lekarz wtedy stwierdził, że jestem zdrowa i nic mi nie jest, ale w razie czego warto zrobić badanie, no wyszło, że jestem chora, dlatego teraz mam taką nauczkę i uważam, że jeżeli mamy jakiekolwiek objawy, źle się czujemy, czujemy, że coś jest nie tak, absolutnie trzeba od razu iść do lekarza i to sprawdzać, bo naprawdę no czas bardzo dużo daje. Ja się bardzo cieszę, że tak naprawdę od razu po pierwszym rzucie została wykryta choroba. Biorę tabletki, po tabletkach bardzo dobrze się czuję i tabletki bardzo dużo mi dają, także naprawdę no, trzeba się badać.
Jakie są rokowania? Na ile można powstrzymać tą chorobę u ciebie?
Generalnie jeżeli chodzi o leczenie stwardnienia rozsianego, nie ma leków, które powiedzmy usuwają całkowicie, hamują chorobę. Są tabletki, które właśnie hamują i spowalniają chorobę. To też zależy od tego, kto jaką ma odmianę, bo są jeszcze inne odmiany stwardnienia, kto jakie ma rzuty właśnie, jakie ma objawy i tak dalej. Jeżeli chodzi o mnie, ja dostałam od lekarza chyba najbardziej możliwie pozytywne rokowania, ale ja jestem pozytywna i tak jak wcześniej wspomniałam, miałam właśnie 2 miesiące temu robiony rezonans, wyniki mam lepsze niż przy wykryciu choroby, co oznacza, że naprawdę moje podejście, to jak o siebie dbam, jak dbam o swój komfort psychiczny, jak to mi wszystko pomaga w przechodzeniu choroby. Od tamtej pory, od momentu pierwszego rzutu, ja nic nie poczułam. Ja się czuję fantastycznie, naprawdę. Ja w ogóle nie czuję, że jestem chora. W ogóle. Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału przeambitni.pl. Zachęcam również do łapek w górę i do skomentowania wywiadu, który właśnie zobaczyliście.